Dzień dobry Państwu. No cóż, przyjechaliśmy po zwycięstwo i pierwsze minuty, pierwsze dwadzieścia dwadzieścia pięć minut w naszym wykonaniu wyglądało dość obiecująco, aczkolwiek mimo przewagi w posiadaniu piłki, tych sytuacji też za dużo nie stworzyliśmy, poza, poza gdzieś tam stałymi fragmentami gry, które były dosyć groźne, natomiast w dalszej części pierwszej połowy tak naprawdę napędzaliśmy rywali swoją grą, mało utrzymywaliśmy się przy, przy, przy piłce, traciliśmy zbyt, piłko, zbyt szybko piłkę, przez co Stomil stwarzał sobie coraz to groźniejsze sytuacje. Przed zdobyciem bramki wyszli dwa razy tak naprawdę z bardzo dobrą sytuacją. Upiekło się, natomiast już za, za trzecim razem no niestety straciliśmy bramkę. Do przerwy jeden zero. Po przerwie wyszliśmy w celu odrobienia tej, tej straty jednobramkowej, natomiast druga połowa nie, nie ułożyła się też gdzieś tam po naszej myśli. Szybka druga żółta kartka Daria Cristo i, i w konsekwencji czerwona, przez co musieliśmy się w dalszej części spotkania mocno odkryć. Przeszliśmy na trójkę obrońców, co tak naprawdę gdzieś tam wykorzystywali przeciwnicy, wychodząc z dobrymi kontratakami. No i po jednym z nich strzelili na, na dwa zero. Na tyle gdzieś tam do końca wierzyliśmy, walczyliśmy, udało się strzelić bramkę, natomiast to wszystko było za mało.
Na początku przede wszystkim gratuluję zespołowi i całemu sztabowi naszej drużyny wygranej, bo to było w tym momencie najważniejsze. Myślę, że wygraliśmy zdecydowanie zasłużenie. Mieliśmy mnóstwo sytuacji, niepotrzebnie w końcówce straciliśmy bramkę na dwa do jednego i wkradła się jakaś nerwowość. Natomiast myślę, że dla kibiców bardzo sympatyczny mecz, mnóstwo sytuacji. Ale takie są uroki młodości, nie? Teraz z tego tytułu, z tego miejsca chciałbym właśnie o tym przypomnieć, ponieważ w naszej drużynie, nie wiem, czy wszyscy to obserwują, grało osiemdziesiąt procent zawodników, którzy są w przedziale wiekowym między dziewiętnaście a dwadzieścia trzy lata, także to po prostu wychodzi w najważniejszych momentach, nawet dzisiaj, gdzie nie potrafiliśmy zakończyć tego spotkania. Dlatego tym bardziej szacunek dla tych młodych chłopaków, że pod taką presją, bo nie ma co ukrywać, że porażka w tym meczu stawiała nas w trudnej sytuacji, natomiast zareagowali bardzo dobrze i tutaj chciałem im za to jeszcze raz pogratulować. I tak jak powiedziałem na początku, wygrana zasłużona, być może początek meczu troszeczkę taki w naszym wykonaniu nerwowy, natomiast później pełna kontrola, dominacja. Oczywiście po czerwonej kartce już wiadomo, że ciężko było zespołowi G K S-u Tychy to zrobić, natomiast doprowadzili do bramki na dwa jeden i, i końcówka była mimo wszystko nerwowa.